A z nami pani Martyna z restauracji Casa Mia w Zielonej Górze. Pani Martyno, jakie najczęściej, najbardziej popularne dania są w waszej restauracji zamawiane?
Dzień dobry. Tutaj w Casa Mii najczęściej rozchwytywanym i polecanym daniem jest danie Vesuvio. Danie, które robi naprawdę show i zapraszamy, żeby je zobaczyć i przede wszystkim posmakować, bo smak jest jeszcze lepszy od całego wyglądu tego dania. Bardzo dobre pasty. One głównie są tutaj takim sercem tego miejsca. Jest ich dość spory wybór, także można znaleźć coś na pewno dla siebie.
Czym różni się atmosfera i cała dusza restauracji Casa Mia od innych restauracji w mieście?
Przede wszystkim takim rodzinnym klimatem. Jestem tutaj od niedawna, a już poczułam się tutaj jak w domu. Jest tutaj naprawdę bardzo, bardzo miło i panuje taka swoboda. Każdy może znaleźć tutaj takie swoje miejsce bez takiego sztandapowego rygoru i no i naprawdę jest tutaj całkiem sympatycznie. Zapraszamy do Casa Mia na pyszne jedzenie i świetną atmosferę.